Siemanko bukmacherskie świry, po całkiem udanym ubiegłym weekendzie mamy dla Was kolejne typy. Na piątek przygotowaliśmy dubelka, a także konkurs. Waszym zadaniem jest wytypowanie minuty pierwszej bramki w meczu pomiędzy Bordeaux a Lyonem, a także podanie swojego niku z Betclica. Tam z kodem POKTYP50 otrzymujecie zwrot kasy za pierwszy przegrany zakład do 50 zł od razu na konto główne. Wracają najlepsze ligi świata. W ten weekend gra już Premier League, La Liga i Ligę, która wystartowała już chwilę temu, a w przyszłym tygodniu na boiska wybiegną Włosi i Niemcy. Z typami na te ligi wstrzymamy się jeszcze trochę, ponieważ warto mieć obraz dopiero po kilku rozegranych kolejkach. W przypadku Ligę zrobimy wyjątek i przyjrzymy się piątkowemu starciu żyrondystów. Bordeaux podejmie u siebie Lyon. Gospodarze mają już za sobą dwie kolejki ligowe. Na otwarcie zremisowali z Nantes 0-0, natomiast w ostatniej kolejce ograli na wyjeździe zespół Angers. W obu tych meczach widzieliśmy zespół Bordeaux, taki do jakiego nas przyzwyczaili w ostatnich latach, który dobrze gra z tyłu. A jeśli chodzi o zdobywanie goli, to przy jak najmniejszym wysiłku. Takiego wysiłku raczej nie będą potrzebowali w meczu z Lyonem, który w pierwszej kolejce ze słabym Dijon nie zachował czystego konta. Mimo wszystko te braki nadrobiła ofensywa, która w tamtym spotkaniu trafiała aż 4 razy. Obie drużyny mają patent na obronę przeciwnika, ponieważ w meczach tych drużyn regularnie od 8 spotkań widujemy bramki obu zespołów. Nawet dobrze broniące się Bordeaux nie potrafi sprostać ofensywie Lyonu, natomiast defensywa z Nadrodanu również miewa problemy z tak pasywnie grającym przeciwnikiem. Ekipa z Lyonu mimo opuszczenia jednej kolejki ma jeszcze za sobą mecze w Lidze Mistrzów, które na pewno będą się odbijać w pierwszych ligowych spotkaniach, szczególnie że gracze Rudiego Garcii występowali w spotkaniach swoich reprezentacji. Trzeba jeszcze pamiętać o tym, że kadra Lyonu jest dosyć wąska, dlatego też problemy kondycyjne będą się na nich odbijać. Do dubla dokładamy spotkanie w Belgii, która również pauzowała podczas przerwy reprezentacyjnej. Tam zespół Eupen zagra z Gent. Goście, którzy rok temu występowali w Lidze Europy, sezon zaczęli wyjątkowo kiepsko. Po pierwszych 4 kolejkach mają na koncie zaledwie 3 punkty, a to za sprawą wygranej z Mechelen w ostatniej kolejce. Co więcej, nie grali z bardzo wymagającymi przeciwnikami, bo Kortrijk czy Sint-Truiden do nich nie należą. Dzisiaj zmierzą się z przeciwnikiem, który również ma na koncie 3 oczka, jednak tutaj sprawa rozegrała się podczas 3 meczów, kolejno z Leuven, Kortrijk i Sint-Truiden. Jak widać, wypadli w tych spotkaniach lepiej od wicemistrza. Niestety w starciu z mistrzem z Brugi nie mieli tyle szczęścia i przyjęli na klatę aż 4 gole. Gent po wyniku w ostatniej kolejce na pewno zechce pójść za ciosem i znowu zdobyć punkty, póki jeszcze nie jest za późno. Z drugiej strony przeciwnik ewidentnie sprawia im problemy. W swoich 4 wyjazdach do Eupen tracili przynajmniej jednego gola, a 2 razy zgubili tam punkty. Oba zespoły nie mogą zaliczyć początku sezonu do udanych, dlatego też parcie na zdobycie punktów w tym meczu będzie jeszcze większe. Spodziewamy się zaciętego meczu, gdzie obie drużyny zdobędą gola. Standardowo zachęcamy do odwiedzenia fanpage'a, grupy i strony, linki znajdziecie oczywiście w opisie. Wraz ze startem Premier League zapraszamy do zabawy w naszej lidze FPL-a, gdzie do wygrania są ciekawe nagrody, link również znajdziecie w opisie. Tymczasem trzymajcie się i do usłyszenia.